Dzień dobry Państwu. Dziś w imieniu Konfederacji chcemy się odnieść do projektu, który był głosowany w Parlamencie Europejskim, a tak zwanej rezolucji w sprawie Białej Księgi w sprawie przyszłości europejskiej obrony. To jest głosowanie w sprawie rezolucji, które miało miejsce w zeszłym tygodniu i zarówno premier, jak i minister obrony narodowej, część polityków koalicji rządzącej próbowali podnieść to głosowanie do rangi czegoś mającego związek z polską racją stanu, w szczególności z naszą zdolnością do obrony granicy wschodniej, do obrony naszego terytorium przed Rosją. Jest to całkowita manipulacja, całkowite nieporozumienie. W rzeczywistości głosowano nad rezolucją, a więc ma to status oświadczenia, jakiś dokument o charakterze czysto intencyjnym, absolutnie niczego nie przesądzającym i to mającego charakter intencji idących w złym i sprzecznym z polską racją stanu kierunkiem. Nie wszystko, co opakowane jako działanie w sprawie obrony czy w sprawie zabezpieczenia Europy przed Rosją, jest czymś wartym poparcia. I tak jest w tym przypadku. Bowiem ta rezolucja, która została błędnie i manipulacyjnie przedstawiona przez rząd jako rzekomo głosowanie w sprawie Tarczy Wschód, na prawie 90 swoich punktów, mam tu cały tekst tej rezolucji, zachęcam wszystkich, żeby sobie go wyszukali, przejrzeli te 20 stron, zobaczyli, jakimi ogólnikami są pisane dokumenty europejskie, jak bardzo one nie wnoszą nic konkretnego do naszej obronności. W sumie jest tu 89 punktów. Na temat Tarczy Wschód jest jedna wzmianka w punkcie 15. Wzmianka, która absolutnie nic nie przesądza, poza tym, że odnotowuje istnienie takiego projektu jak Tarcza Wschód. I właściwie 20 punkt całej tej rezolucji temu 15 zaprzecza, bo w 15 jest stwierdzone, że miałby to być jakiś priorytet, ale już w 20 punkcie mamy zasadę równomiernego geograficznego rozproszenia inwestycji w sprawie obronności. Więc Unia Europejska, czy eurokraci i stojące za tym partie rządzącej w Polsce koalicji proponują, żeby Unia Europejska zadłużyła się na poczet polityk bezpieczeństwa, żeby państwa zrzekły się własnej autonomii i suwerenności w sprawach związanych z przemysłem zbrojeniowym, a w zamian za to Unia Europejska tak bardzo uprzywilejuje i będzie priorytetyzować wschodnią flankę NATO, że będzie inwestycje w sprawie obronności rozpraszać równolegle. No, nie wiem, do jakiego zagrożenia mają się w takim razie przygotowywać Hiszpanie, Portugalczycy czy Francuzi, czy grozi coś nam jako Unii Europejskiej od Zachodu. Natomiast ci, którzy poparli tę rezolucję, myślę, że powinni się z tego wytłumaczyć. Geograficzna zasada rozmieszczania inwestycji i zrzeczenie się przez Polskę prawa weta, co jest wprost w tej rezolucji, w odróżnieniu od Tarczy Wschód, o której nie ma nic konkretnie, o zrzeczeniu się prawa weta jest bardzo konkretnie. Ta geograficzna zasada oczywiście powodowałaby, że państwa już obecnie najbardziej przemysłowo i zbrojeniowo rozwinięte rozwijałyby się jeszcze bardziej, więc krótko mówiąc, bogaci byliby jeszcze bogatsi, a biedniejsi czy nieuprzemysłowieni w tym swoim zacofaniu byliby utrwalani. To nie jest kierunek, w jaki powinniśmy iść. To, co kwestionujemy jako zagrażające Polsce w tej rezolucji, to przede wszystkim wezwanie do utworzenia Rady Ministrów Obrony i odejście, to cytaty, od wymogu jednomyślności na rzecz głosowania większością kwalifikowaną przy podejmowaniu decyzji. Dlaczego w Polsce nie rozwija się przemysł zbrojeniowy? Dlaczego na przykład po 3 latach wojny w Polsce nie produkujemy wozów bojowych, nie produkujemy armatohaubic, nie produkujemy w większej liczbie, zamawiamy je z Korei? Dlaczego nie produkujemy łusek do korpusów, do pocisków artyleryjskich 155? Dlatego, że Unia Europejska na bazie takich przepisów o głosowaniu większościowym obłożyła nasz przemysł karnymi opłatami. Zwalcza przemysł energochłonny, w tym niezbędne dla zbrojeniówki hutnictwo. I w tym momencie, w momencie, gdy jesteśmy niszczeni unijnymi regulacjami, mamy uwierzyć na słowo, że jeżeli zrzeczemy się prawa weta wynikającego z zasady jednomyślności w sprawach bezpieczeństwa, obronności i polityki zagranicznej, to ta Unia Europejska, która w tej chwili właśnie niszczy nasz przemysł, także przemysł obronny, nagle go odbuduje, no trzeba być wyjątkowo infantylnym, naiwnym lub całkowicie niezorientowanym w sprawie, żeby w to uwierzyć. Druga sprawa. Rezolucja ta wzywa do przekształcenia Unii Europejskiej w rzeczywistego gwaranta bezpieczeństwa, po prostu tworzenie rzeczywistej Europejskiej Unii Obrony. Proszę Państwa, każda osoba zorientowana w debacie nad europejskim bezpieczeństwem wie, że tak długo jak się tworzy proces integracji europejskiej, tak długo trwa proces dyskutowania nad europejską polityką bezpieczeństwa i obronności. I nic konkluzywnego z niej nie wynika. Jeżeli nie udało się przy debacie o traktacie lizbońskim stworzyć w tej sprawie i przez kolejne 15 lat po uchwaleniu traktatu lizbońskiego nie udało się w tej sprawie uchwalić niczego konkretnego, osiągnąć jakiegoś realnego progresu, przed którym Europejczyków nikt poza nimi samymi nie wstrzymywał, bo nie ma żadnych przepisów zakazujących zwiększania interoperacyjności sił zbrojnych, nie ma żadnych przepisów zakazujących robienia wspólnych zamówień obronnych, nie ma żadnych przepisów uniemożliwiających rozwijanie wspólnej produkcji zbrojeniowej, ujednolicanie standardów, robienie wspólnych ćwiczeń. To najsilniejsze państwa Unii Europejskiej tego wszystkiego nie chciały. I w tej chwili dostajemy na stół propozycję, że mamy się zrzec swojej decyzji po to, żeby te państwa, które tego wszystkiego nie chciały, robiły to? No jakim trzeba być ciemniakiem, żeby uwierzyć, że coś takiego nastąpi? Nic takiego oczywiście nie nastąpi. To, co może nastąpić, to dalszy proces federalizacji Unii Europejskiej, marginalizacja roli Polski w europejskiej produkcji zbrojeniowej, ustalenie stałego finansowania Ukrainy przez państwa europejskie, propozycja, żeby wnosić na to 0,25% PKB, do tego wzywa ta rezolucja, a więc stworzenie z Ukrainy, państwa klienckiego, ale nie wobec nas, tylko wobec instytucji europejskich. I wreszcie wprowadzenie czegoś, co nazywamy KPO 2.0, czyli podniesienie obiecywanego w trakcie pandemii jako tymczasowe, wyjątkowe i jednorazowe europejskiego zadłużenia, podniesienie go do rangi stałego narzędzia polityki europejskiej, którym teraz będą finansowane projekty zbrojeniowe. I ostatecznie ubezwłasnowolnienie Polski w kwestii zamówień wojskowych. Polska potrzebuje czegoś dokładnie przeciwnego, czyli wzmocnienia sił zbrojnych, niedopuszczenia do wysłania polskich żołnierzy na Ukrainę. Musimy tutaj spełnić swoje obowiązki w zakresie wzmacniania obrony wschodniej flanki NATO, w pierwszej kolejności naszego terytorium, państw bałtyckich, granicy z Białorusią, granicy z obwodem kaliningradzkim. Następnie rozbudowy i wzmocnienia naszego przemysłu zbrojeniowego. Bruksela za nas tego nie zrobi. To tu w Polsce są blokady i problemy. Unia Europejska to, co może, to znieść problemy nałożone na nas, takie jak Europejski Zielony Ład, ETS, te wszystkie zwalczające przemysł energochłonny pakiety. Następnie właśnie odrzucić projekt eurozadłużenia i tu kierować pieniądze nie do Brukseli na rozwój przemysłu, wypowiedzieć lub zlikwidować lub w inny sposób zdemontować pakiet migracyjny, który ma osłabić naszą zdolność do obrony naszego terytorium przeciw nielegalnej imigracji. Te rzeczy trzeba zrobić. Dokładnie przeciwne do postanowionej w tej rezolucji. Oddaję głos. Michał Połuboczek.
Unia Europejska to twór zaprojektowany zupełnie nie do tego, do czego próbuje się go teraz użyć. Unia Europejska to tak naprawdę wspólnota celna, to Unia gospodarcza, a teraz pod płaszczykiem obronności próbuje się przekształcić, tak naprawdę doprowadzając do federalizacji całej Europy. Tu chodzi o to, że elity brukselskie zorientowały się, że wykorzystując kryzys i wojnę na Ukrainie, podążą krok dalej i zaczną budować tą wymarzoną federalną Europę. Unia Europejska próbuje zbudować program KPO 2, czyli program, w którym cała Unia Europejska zapożyczy się, by dokonać zakupów zbrojeniowych w państwach takich jak Niemcy, Francja. Przemysł niemiecki kuleje i to jest ewidentnie skutek tego, że pani Ursula von der Leyen jako taki handlowiec niemiecki dba o to, żeby ten przemysł dalej mógł funkcjonować. Ten przemysł ma doskonale zresztą tradycję, jeżeli chodzi o przemysł zbrojeniowy, bo na tym urósł. Tak więc mają doświadczenie. Jeżeli chodzi o Polskę, to Polska ma być zepchnięta na taki drugi plan, ma być płatnikiem, mamy oddać dowództwo naszych wojsk pod egidę europejską, tworząc, tak jak tu powiedział pan marszałek, taką radę generałów i na to nie możemy pozwolić. Polska musi być suwerennym krajem, musimy prowadzić własną politykę zbrojeniową, politykę budowania naszej armii niezależnej, gdyż wielokrotnie nasze interesy nie są wspólne z państwami zachodniej Europy.
I tak jak widać na przykładzie Ukrainy, wiele rzeczy możemy zrobić zupełnie inaczej, tak by na przedzie stał interes Polski. Warto tutaj spojrzeć na takie kraje jak Szwecja czy Finlandia oraz Turcja, która w całym tym konflikcie też odgrywa ogromne znaczenie, i nawiązać z nimi bliższą współpracę. Przykładem tego, jak słaba jest polityka zagraniczna Polski, jest sytuacja w Przeworowie, gdzie rakieta ukraińska spadła, trwa śledztwo i do dnia dzisiejszego nie wiemy tak naprawdę, co tam się wydarzyło. Polska potrzebuje silnej armii, suwerennej armii i budżetu, o którym będziemy decydować tutaj w Warszawie. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Czy są jakieś pytania? Proszę bardzo.
Kowalski, TVP Info. Dzień dobry. Ja chciałem zapytać jeszcze o tę rezolucję i o to głosowanie w Europarlamencie Europejskim, no bo jak rozmawiałem z panem posłem Tyszką wczoraj, on mówił, że ogólnie Konfederacja jest za zwiększeniem bezpieczeństwa. Z drugiej strony dwie osoby się wstrzymały, jeśli dobrze pamiętam, trzy zagłosowały przeciw, także o co chodzi z tym głosowaniem, jakie jest takie wspólne stanowisko i spójne. Jeszcze mam pytanie w innej sprawie, jeśli możemy od tego zacząć.
Tak, no sprawa jest bardzo prosta. Jesteśmy przeciwni rzeczom zawartym w tej rezolucji. Niektórzy europosłowie związani z Ruchem Narodowym zagłosowali przeciw, niektórzy się wstrzymali. Tutaj spektrum postaw wyrażonych w głosowaniu odzwierciedla też nasze podejście do tych rzeczy, tak? To znaczy wszyscy jesteśmy przeciwni federalizowaniu kwestii obronności, to znaczy tworzeniu Rady Ministrów Obrony, odejścia od wymagania jednomyślności, kierowania 0,25% PKB na Ukrainę i przekształcania Unii Europejskiej w tak zwanego rzeczywistego gwaranta bezpieczeństwa, cokolwiek to znaczy. Nikt z nas w to nie wierzy, natomiast ze względu na całą inną masę pobożnych życzeń i dobrze brzmiących haseł zawartych w tej rezolucji, niektórzy stwierdzili, że należy się wstrzymać, inni, że należy jednoznacznie zagłosować przeciw. Tu nie ma sprzeczności, to jest, powiedziałbym, różnica wyłącznie w komunikowaniu naszej postawy politycznej, natomiast nikt z nas nie wiąże żadnych nadziei z tym, że rozwiązania opisane w tej rezolucji jakkolwiek wzmocnią naszą obronność.
I jeszcze chciałem zapytać o sondaż partyjny dla TVP i TVP Info. Konfederacja zanotowała najwyższy wzrost poparcia w tym sondażu względem wyborów parlamentarnych w 2023 roku. To wzrost o około 9%. Proszę o komentarz w tej sprawie. Jeszcze tak powiem, że 31% pierwsza Koalicja Obywatelska, drugie miejsce 28% Prawo i Sprawiedliwość, Konfederacja 16%.
Panie redaktorze, śledzimy sondaże, ale się nimi nie ekscytujemy. Liczą się wyniki wyborcze. W tej chwili jest czas rywalizacji. Cieszymy się z tego, że Polacy zwiększają poziom zaufania do Konfederacji. Cieszymy się, że dobrze idzie naszemu kandydatowi w wyborach prezydenckich Sławomirowi Mentzenowi.
Życzymy jak najlepszego wyniku, to znaczy wejścia do drugiej tury i zwycięstwa w drugiej turze z Rafałem Trzaskowskim. Natomiast jak będzie, to zdecydują wyborcy. Nie podjąłbym się w tej chwili spekulować, które sondaże są najtrafniejsze i jaki będzie przebieg dalszej kampanii. Moim zdaniem demokracja sprzyja tym, którzy potrafią w trakcie rywalizacji wyborczej wykazać pokorę, nie ekscytować się sondażami, ciężko pracować. Tak pracuje nasz sztab, tak pracuje nasza partia, tak pracuje nasz kandydat w wyborach prezydenckich. I bardzo bym prosił, żeby też w ten sposób patrzeć na naszą aktywność w kampanii wyborczej. Być może poseł Michał Połuboczek chce jeszcze coś dodać w tej sprawie.
No tak jak powiedział pan marszałek, nie ekscytujemy się sondażami, one nie powodują to, że przestajemy pracować. Nasz kandydat odbył już ponad 100, blisko 200 spotkań. Chce objechać jako pierwszy polityk w historii wszystkie powiaty i taką pracę u podstaw wykonamy.
Dziękuję.
Jeżeli nie ma więcej pytań, dziękujemy Państwu bardzo i życzymy dobrego dnia.
Dziękujemy.